Siema widzowie, dzisiaj gramy w Fortnite, dzisiaj ze mną Brixtrix.
Siema!
<laughs> To dzisiaj gramy w Fortnite bez Guciomena i Zuśki, ale to chyba dobrze. Nie wiem w sumie, czy to dobrze, czy nie, ale no. No, zostawcie, to na koniec powiem. Dobra, to zaczynamy.
Co?
Kiedy do ciebie nagrywamy Lego?
Jak przyjdziesz?
A kiedy przyjdę?
A skąd ja mam wiedzieć?
Jo.
<laughs> Jak cię zaproszę, czyli nigdy. <laughs> Nie no, żartuję. Chodź tu!
Ja już mam fulla, sorry.
No, teraz mi mówisz, jak ja dobiegłem.
Ja pierdzielę.
Ej! Ej, mam typa!
No jaki ziut!
Ej, bo ogólnie, żeby zamiast wyjść z tabu, to ja wyłączyłem dźwięk w kompie i nie wiem, czy coś do mnie mówiłeś, czy coś.
Co zrobiłeś?
Wyłączyłem dźwięk w komputerze zamiast dać escape, więc nie wiem, czy coś do mnie mówiłeś.
No. A przesłyszałeś mnie wcześniej.
No ale przed chwilą, jak krzyknąłem mam typa, to wtedy zamiast escape dałem wyłącz wyciszenie.
Tyrolka!
Co? Gdzie ty jesteś?
Jaki bot, ja pierdzielę.
Rolka! Ej, masz apteczkę, bo spadłem z wysokości.
Nie. <laughs> Kurde, zabrał. <laughs>
<laughs> Ej, ja daj ammo do krótkie, bo ja mam 20.
Do krótkie!
<laughs> No to takie krótkie.
<laughs> Czyli?
No do pistolet maszynowy grom kaseria. Zadowolony.
Który? <laughs>
Oto, to co jest tutaj.
No to weź, masz tam amunicję, przecież stoi.
No wiem, ale o to mi chodziło, to ci pokazuję.
Dobra, idź po skarb tam, ja idę tu. To...
A co ja mam szukać? Skrzynki jakiejś?
Ta zakopana. Super, Tommy Gun! Widzowie, dajcie znać w komentarzu, czy lubicie Tommy Guna. Ja nie lubię.
Ja lubię.
Ja nie lubię, jak coś to tam masz. No byś dostał snajpę.
Ej, a to może być pod drzewem?
Teoretycznie. Znaczy nie. Nie, bo to ma taki jakby znak, jakby zakopany.
Ja nie mogę tego znaleźć.
No chłopie, ty jesteś ślepy? To jest tutaj!
O, no widzę. No to widziałem, dlatego to tak żartowałem.
Jo!
Jak oglądałem TikToka.
Fajnie.
Tak, widzowie, mam TikToka, zapraszam. Nazywa się tak samo jak na YouTubie. Pewnie screena zrobię i tutaj dam.
No. Gdzieś jeszcze jest.
Skrzydła!
Ej, leci. Na dachu.
Dostałem snajpę! To jest dobry gracz. Skolapsował mnie.
Dostał, dostał minus 100, minus 100.
Nice, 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 nice.
Chyba on mi się nam... Chyba on do mnie leciał. Gdzie on jest?
Tu chyba. Strefa?
Są dwa kroki chyba.
Nie, jedno.
A mam coś zbugowane.
Zaraz się ma coś zbugowane.
Dasz radę? Ej, tutaj jest. W strefie, w strefie.
Dostał.
Ja do strefy idę, wchodzę. Jestem w strefie jak coś.
Zbugował się! Zabiję!
On leci, ucieka.
No zostaw medalion, no jaki ziut. No zabrał medalion.
<laughs>
Sprzed nosa. No to sobie broni nie bierzesz i tyle. Daj medalion, a ja ci dam broń. No pewnie i tak.
A ja mam jak... No, tak.
Pewnie mi nie oddasz. No tak myślałem.
A ja co daję ten medalion? V.
Może dodatkową siłę.
A to nie potrzebuję. Masz. Chcesz biga?
Możesz dać. Dzięki.
Jak miała apteczkę, to w sensie, bo ja wiesz, mam tak 85.
Mam aptekę, mam aptekę.
Masz.
To daj.
Widzowie, jaką macie rangę w tym sezonie? Ja mam diamenta 2.
Ja mam platynę 2, ale będę wbijał jeszcze.
Jo, to masz platynę? Myślałem, że masz golda.
Rolnika, powiadasz?
No dla rolnika. Typy! O, dostałem snajpę, uciekam.
Ja pier... Ja zostaję na tym pociągu, bo może mnie nie widzieli. Żyjesz?
Tak, żyję. O, ja jadę za sobą jakby co.
O kur... Ja pier...
Ja ich zgubiłem za sobą. Nice. Dobra, dwa bigi, dwa bigi, zostaw mi.
Nie żyję.
Dobra.
No i ja potrzebuję...
Kleję, kleję.
Dobra, weź się.
Snajpa, snajpa, zostaw mi snajpę, zostaw mi snajpę, proszę.
Ja mam już snajpę, więc spoko.
Ty masz snajpę i nic nie mówiłeś?
A z jakim celowym? No grałem, przed chwilą przecież 200 w głowę dałem ze snajpy przed chwilą.
Aha, dobra, faktycznie. <laughs> Biga sobie wypij. Really low weapons. Ej, typ!
No widzę.
Ja pierdzielę, nie trafiłem.
Spokojnie, już na niego idziemy, jakiś słabiaczek.
Drugi. O, o! Oni są dobrzy.
To ja uciekam.
Brikuś! Brikuś! Nie zostawiaj mnie!
No to uciekaj!
No chłopie, nie mam jak!
Ej, idzie po mnie. Ej, jest na mnie!
Nie! Nie mam apteczek. Gdzie został?
Ja też nie, ja mam 3, może dorzucę. A nie, nie dorzucę też nie.
Nie dorzucisz. Dostałem! Nie chce mi się Janek!
Dobra, zabijemy jednego.
Słupek! W wysokości jeszcze zginąłem. Świetnie.
No co, nie moja wina.
Twoja. Bo uciekłeś. Że ja też nie zauważyłem, że mam jedną aptekę.
Jak jeżeli przyjdą tu i typy, to i tak cię będę dalej szedł.
Nie, zbuduj, buduj, buduj, buduj!
Z kilku stron, pierdzielę to.
Chowaj się. Siema, Pecio.
Dobra, jestem w dupie. Ja pier...
Dobra, widzowie, kończymy film. Zostawcie łapę w górę, suba. No i zapraszam do Janka na kanał i no, trzymajcie się. Siema!